Jest to już trzecia edycja staży letnich Charge the Future. W tym roku bierze w niej udział 25 studentów. Są to głównie studenci kierunków technicznych i w tym roku mieli okazję dołączyć do obszarów produkcyjnych, jakościowych i BHP. Współpracujemy m.in. z Politechniką Wrocławską, Uniwersytetem Ekonomicznym we Wrocławiu, Uniwersytetem WSB Merito. Są z nami również studenci innych uczelni. Cieszymy się, że studenci dołączyli do nas w tym programie stażowym i pomagają w codziennej pracy inżynierom i ekspertom na różnych obszarach naszej firmy, dzięki czemu poprawiają swoje kompetencje i zwiększają tym samym swoje szanse na rynku pracy. Chciałabym rozwiać mit dotyczący parzenia kawy na stażu. U nas stażyści mają okazję przygotowywać różnego rodzaju raporty i analizy, wspomagać inżynierów w codziennej pracy i mieć styczność realną z produkcją.